Podaruj serce personelowi opolskich szpitali. To inicjatywa mająca na celu zbiórkę artykułów spożywczych dla obsługi szpitali na terenie naszego województwa. Dzięki wielkiemu zainteresowaniu wsparcie otrzymały szpitale w Opolu, Oleśnie i Kędzierzynie-Koźlu.
Mamy trzy kartony w trzech miejscach. To jest w Tarnowie Opolskim w sklepie Deko, w Krośnicy, w sklepie Adamiec i przy gminie Chrząstowice. I tam można wrzucać kawę, herbatę i wodę. No i coś słodkiego do tej kawy, bo sami wiemy, że my też pijemy kawę. Mamy często do niej coś słodkiego. A to wszystko bardzo cieszy.
Nawet ci, co już raz wrzucili, znowu wrzucają. No każdy w jakiś sposób po prostu się łączy z tymi pielęgniarkami, z lekarzami, no trzeba w jakiś sposób się pomagać. Nie jest to łatwe, no ale każdy się angażuje. Taka babcia przyjdzie, wrzuci paczkę kawy, to dla niej to jest naprawdę, pomoże. Pomoże górze, pomoże tym dziewczynom, no bo taka jest prawda, od rana do wieczora w tym szpitalu jednak mają co robić. I to jest dla nas też taki przykład, że no warto pomagać. Ja jestem tego zdania, warto pomagać, bo dobro zawsze wraca.
W najbliższym czasie do najbardziej potrzebujących z terenu gminy Chrząstowice trafią maseczki ochronne. Rozdysponowaniem maseczek zajmie się m.in. Ośrodek Pomocy Społecznej.
My w tej chwili mamy już kilkaset tych maseczek. Będziemy też chcieli je rozdysponować dla naszych mieszkańców, dla tych, którzy rzeczywiście potrzebują, którzy czują się zagrożeni. Część maseczek już żeśmy w tej chwili rozdysponowali dla tych naszych klubów seniora.
Seniorzy oraz osoby potrzebujące będą mogły skorzystać również z pomocy wolontariuszy.
Ta pomoc dotyczy przede wszystkim pójścia do sklepu po jakieś niezbędne zakupy, a także do apteki po leki. Jest możliwość zgłaszania się bezpośrednio do Ośrodka Pomocy Społecznej w Chrząstowicach pod numerem telefonu 4 219 220.
Przede wszystkim chciałbym do mieszkańców zaapelować, żeby rzeczywiście zostali w domu, żeby ograniczyć te nasze kontakty takie rodzinne i takie przyjacielskie, bo to nam może tylko zaszkodzić, a myślę, że to będzie czas później, żeby to wszystko odreagować.
My również dołączamy się do apelu. Zostańcie w domu.